Na kiedy to stawiamy na Nie ma sprawy. Zdjęcie mi robisz? Chcesz to żeby ci cukier nie wpadli?
No.
Dzieci, jak on. Zdjęcie.
Uśmiechnij się, Janek. Czego?
Pięknie. Pora, jak ładnie wyszło, czy brzydko?
No bo nie uśmiechnąłeś się, to jak miałeś wyjść?
A kurwa, się tam mu buzi teraz. O,
Janek
No.
chodź tu, chodź tu, no co stoisz, kurwa?
Dawaj!
Nie do zdjęcia, kurwa, no chodź tu.
Dawaj go!
Kurwa, uciekł, no chodź weź ja.
Dawaj go, Janek! Dawaj go, Janek!
No takie dziwne, kurwa, poglądy. Chodź tu, kurwa, no co uciekasz?
Dawaj go! No dawaj go do zdjęcia! No dawaj.
Ja to odpierdałem, no chodź, kurwa,
Nie!
No dawaj go!
Ale uczę się!
no uciekł, no uciekł, proszę.
No dawaj no do zdjęcia!
No nie chcę, to co?
No zrobię wam razem zdjęcie, jak później, no dawaj!
No nie chcę, no co chcę? No chodź tu, kurwa. Maja! Ona spali, dziadek. Spali.
No dawaj, Janusz!
Jutro zrobimy, przygotujemy się, jutro zrobimy. Tak nie będzie wiedział, tak spokojnie.
Daj tak go podbiegnij, a ja szybko zrobię zdjęcie.
No nie no, ucieknie tak.
No nie ucieknie.
No to Janek to zrobi. Zobaczysz, kurwa. Jutro zrobimy, jutro, poczekaj, jutro zrobimy, ładnie podejdziemy tak.
Dobra.